Wieszak rowerowy FLEX firmy Krosstech to solidna i trwała konstrukcja, wykonana ze stali ocynkowanej, zaprojektowana z myślą o różnych typach rowerów, w tym również o ciężkich rowerach elektrycznych. Oferuje on szereg możliwości regulacji, które zwiększają komfort użytkowania oraz pozwalają dostosować go do indywidualnych potrzeb rowerzysty. Odchylanie wieszaka w lewo i w prawo umożliwia wygodne parkowanie i zdejmowanie roweru w przypadku, gdy obok siebie zainstalowana jest większa ilość wieszaków. Regulacja w górę i w dół umożliwia dostosowanie wysokości ramienia tak, aby parkowanie odbywało się bez potrzeby podnoszenia roweru. Regulacja wysuwu gniazda umożliwia dopasowanie wieszaka do różnych rozmiarów kół. Możliwość odchylenia ramienia do ściany pozwala na uzyskanie większej ilości wolnej przestrzeni w czasie, gdy rower nie jest zaparkowany. Dostarczane w komplecie dwie szerokości gniazd zapewniają możliwość parkowania rowerów wyposażonych w opony o zróżnicowanych szerokościach. Kształt gniazd umożliwia także parkowanie rowerów z błotnikami, a konstrukcja ramienia nie koliduje z tarczami hamulcowymi. Opcjonalne wyposażenie dodatkowe obejmuje uchwyt na ładowarkę dla rowerów elektrycznych, uchwyt na kask oraz kolucho umożliwiające zabezpieczenie roweru. Wieszak dostępny jest w konfiguracji pojedynczej lub na dodatkowych profilach nośnych. Główną zaletą tego rozwiązania jest ograniczenie ingerencji w ścianę dzięki zmniejszeniu ilości potrzebnych punktów mocowania. Wieszak występuje również w wersji na konstrukcji wolnostojącej, zarówno w konfiguracji jedno-, jak i obustronnej.